Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to kolejny odcinek z teorii pytań widzów na temat FNAF, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od Dino. Czy Shadow Freddy to Golden Freddy? Ale Shadow Freddy symbolizuje duszę pracownika, a Golden Freddy duszę zamordowanego dziecka. Pozdrawiam. Shadow Freddy'ego i Golden Freddy'ego łączy to, że jest to symbolizowany jeden i ten sam animatronik. Raz w tym kostiumie zginął pracownik pod wpływem sprężynowych części, później zmaterializowuje się jako cień właśnie tego animatronika, a dziecko opętuje już samego animatronika, ale nie staje się jego cieniem, tylko przejmuje jego ogólny cały endoszkielet. Kolejne pytanie od Barto 120. Pytanie. Jak Purple Guy wstał po wydaleniu Ennarda z siebie? Bo ja nie wiem, bo w nocy piątej Ennard go zabija. Chyba. Jak wszyscy doskonale wiemy z FNAF FPS, na Scooperze była substancja zwana Remnant, która, jak wszyscy doskonale wiemy, pozwalała na to, żeby żyć dalej po śmierci. I kiedy Ennard opuszcza ciało Purple Guy'a, to wtedy za pomocą Remnantu i słów Baby właśnie on powstaje z ziemi i żyje normalnie cały czas, ale ze zgnitym ciałem. Dlatego kolor tej postaci jest fioletowy. Kolejne pytanie od Psilurka. Co gdy wszystkich we FNAFie 2 ustawiło się na 0? To by i tak marionetka działała oraz Foxy pojawiłby się przed naszymi drzwiami i albo marionetka, albo Foxy mogliby nas normalnie zabić, ale reszta animatroników byłaby zdeaktywowana. Kolejne pytanie od Nightmare Fredbear Gill. Czemu animatroniki z FNAF 4 chcą zabić dziecko? To, co się dzieje we FNAF 4, to jest koszmar, który widzimy oczami dziecka i kiedy animatronik nas jumpscaruje, to nas tak naprawdę nie zabija, tylko prawdopodobnie się budzimy. Ale po ugryzieniu dziecka w piątej nocy pokazuje się Fredbear. Właśnie przez ten wypadek dziecko umiera i właśnie wtedy pojawia się w nocy Nightmare, który symbolizuje właśnie wtedy śmierć chłopca. Niezależnie czy z nim wygraliśmy noc, czy nie, to i tak dziecko umiera. Kolejne pytanie od Wiloma. Skoro Custom Night w Sister Location nie mają związku z fabułą, to dlaczego cutscenki już mają? Pozdrawiam. Ja też ci pozdrawiam i mówię ci, że sam gameplay i wszystkie animatroniki, które pokazują się w tych customowych nocach, to właśnie nie jest związane z fabułą. Ale za nagrodę za przejście właśnie tych cutscenek pokazują nam się minigierki, które mają istotne znaczenie właśnie w fabule. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnych, więc na razie, trzymajcie się, cześć!